Dzień dobry Państwu, cześć, no ja z tej strony witam Was i zapraszam dzisiaj nietypowo, ponieważ na prezentację łuku, który otrzymałem od pana Andrzeja Kluski, a mianowicie chodzi tutaj o model krymsko-tatarski. Jak wiecie, już od dłuższego czasu Wam się chwaliłem, że nabyłem sobie takie cacko, no i wreszcie po kilku miesiącach paczuszka do mnie dotarła. Trzeba się uzbroić w cierpliwość, ponieważ jest to wytwór rzemieślnika. Swoją drogą zapraszam Was serdecznie na stronę pana Andrzeja na Facebooku, macie link w opisie. Nie jest to forma płatnej reklamy, po prostu od siebie szanuję pracę rzemieślników, to jaki wkład w pracę wkładają, no i ich wiedzę, którą pogłębiają z roku na rok. Fajnie byłoby, gdybyśmy w przyszłości otrzymywali takie produkty właśnie od osób wykwalifikowanych, a nie od fabryk z Chin. Zatem przedmiotem dzisiejszego zainteresowania jest takie oto cacko o sile naciągu czterdziestu funtów przy długości dwudziestu ośmiu cali. Jeśli chodzi o design, to było to, powiem wam, zaskoczenie, bo do samego końca nie wiedziałem do końca, jak on będzie wyglądał. Wiedziałem tylko, że ma być obszyty skórą koloru mniej więcej brązowego, no i też ma być barwa czarna z, z drugiej strony. Bardzo pozytywnie się zachwyciłem, jak ujrzałem to cacko. Sami zobaczcie, zaraz Wam pokażę jeszcze dokładnie, jak to wygląda. Zaprezentuję strzelanie, pracę łuku. Dodam, że jestem osobą początkującą, no więc taka siła dla takich nowicjuszy jak ja nie jest zalecana, jednakże no, ja zawsze lubię pójść na głęboką wodę, omijam instrukcję, lecę trochę po swojemu, co może nie jest najlepszym wyborem, ale no, taki już jestem. Do tego w paczce otrzymałem zekier od Marcina Iwańskiego. Zobaczcie, z rogu bawoła wodnego, też bardzo fajna sprawa. Dwie cięciwy, no i komplet strzał, konkretniej sześć sztuk. Zamówiłem kolor lotek, zobaczcie, czarny, żeby no tutaj troszeczkę wczuć się w rolę niczym mongolski strzelec, bo właśnie Mongołowie, z tego co wiem, korzystali z czarnych lotek. Więc teraz pójdę z drugiej strony, albo zmienię kadr i pokażę Wam, jak wygląda łuk, albo nie. Słuchajcie, teraz ja go naciągnę, nałożę cięciwę. Tak więc proszę bardzo, sami musicie przyznać, wygląda to nieziemsko. <laughs> To nakładanie cięciwy sądzę, że przez dłuższy czas zdecydowanie będzie napędzało u mnie strachu, bo no poczucie, że coś może się łukowi stać, jest gigantyczne, jednakże nie powinno. Kształt jest niesamowity. Bardzo mi się podoba kształt. No to co, czas troszeczkę z niego postrzelać. A więc wspólnie zobaczmy, jak cacko pracuje. Naciągnę teraz łuk bez strzały, żebyście zobaczyli dokładnie.
No, <laughs> czuć powera wam powiem. O, ciągnie się fantastycznie. No to co? Ja strzelam z zekiera, zatem kieruję strzałę po przeciwnej stronie względem strzelania techniką śródziemnomorską, czyli z trzech palców. W moim przypadku, jako że jestem leworęczny i moja ręka łuczna, trzymając łuk, to ręka prawa, no to mam strzałę po lewej stronie. Strzelając, strzelając z prawej ręki, miałbym analogicznie po prawej stronie. Nie wiem, czemu jest taka zasada przy zekierach, ale no tak się już przejęło, tak więc ja wam to przekazuję. No to lecimy, lecimy. Dystans nie jest duży, to jest tam powiedzmy, że około siedem metrów, ale no nie mam warunków, żeby to dalej odstawić, moją tarczę, a na pewno zwiększyłoby to ryzyko zgubienia strzały, na co wolałbym <laughs> jednak nie pozwolić. No to lecimy. Okej. Okay. Źle zekier miałem ułożony. No już czułem to na kciuku, to jest nie za fajnie. To jest bardzo ważne, żeby dobrze go mieć ułożonego. Okej. Nie najgorzej, muszę przyznać, ale jak powtarzam, jest to mały dystans. Głupio byłoby nie trafić. Mankamentem strzelania z takiej odległości do tego typu tarczy jest to, że czasem strzała, no na szczęście teraz nie, może wbić się w stojak, przez co można łatwo sobie oddzielić grot <laughs> od strzały. No i co? Tak to wygląda. Wiem, że troszeczkę za słabo naciągam, powinienem jeszcze ciut dłużej, bo to są, to są strzały do naciągania do trzydziestu cali. Tak więc no ja sądzę, że no około dwudziestu ośmiu cali stosuję naciąg, ale wszystko jest do wyćwiczenia, nie ma tragedii. Zrobię Wam jeszcze inne ujęcie, jak strzała wbija się w tarczę, żebyście mogli no, ocenić to po swojemu.
No dobrze, zobaczmy. W międzyczasie pojawiła się informacja, że bateria pada, ale mam nadzieję, że nic tutaj to nie uszkodziło nagrania. No i tym razem tak to się prezentuje. O, i właśnie jest to, o czym mówiłem. Zobaczcie, jedna strzała, nie wiem, czy to będzie widać. Jeden grot trafił niestety, ale w stojak. No, szkoda, <laughs> ale myślę, że nic się nie stanie. No to co, jeszcze jedna prezentacja łuku, to jak on wygląda. Sami możecie sobie ocenić. Według mnie jest naprawdę niesamowity i bardzo mi się podoba. Jestem zadowolony z zakupu. Uważam, że jest warty swojej ceny. Tak o nam się prezentuje. Jeszcze podejdźmy do lepszego światła, żeby kolory były bardziej nasycone. A ta skóra brązowa, o właśnie. A ta skóra brązowa naprawdę jest ładna. No dobrze, dziękuję Państwu za oglądanie. Raz jeszcze zapraszam Was na stronę pana Andrzeja. Jak się film podobał, zachęcam do oceny, zostawiania komentarza i subskrypcji na kanale. Trzymajcie się, na razie. Hej, hej, żegnam.